Hejka, z tej strony Domi z kanału PackMiKo. W dzisiejszym wywiadzie gościmy jednego z pierwszych członków packmiko Junior, a dokładniej Ducatilla. Witamy bardzo serdecznie i zaczynamy wywiad. Pytanie pierwsze. Kiedy zacząłeś streamować i jaki content prowadzisz?
Moja przygoda ze streamingiem rozpoczęła się około rok temu. Prowadzę content gamingowy.
Pytanie drugie. Jakie plany wiążesz z packmiko Junior?
Moim planem na packmiko Junior jest rozwinięcie po prostu grupy, żeby młode osoby mogły rozwinąć swoje skrzydła w streamingu i żeby mógł im po prostu w jakiś sposób pomóc.
Pytanie trzecie. Gdzie widzisz siebie za rok?
Za rok widzę siebie gdzieś wyżej niż w obecnym miejscu jestem, ponieważ rok to jest duża ilość czasu i myślę, że bym zdołał rozwinąć swoje skrzydła w streamingu.
Pytanie czwarte. Jakie posiadasz hobby oprócz streamowania?
Posiadam hobby jeżdżenie na motorze crossowo zawodowo.
Pytanie piąte. Jak reagujesz na hejt?
Na hejt jakoś tam nie reaguję, ponieważ nie posiadam hejterów i nigdy się spotkałem z hejtem.
Pytanie szóste. Jak reaguje twoja rodzina oraz przyjaciele na twoje hobby?
Moja rodzina i moi przyjaciele reagują bardzo dobrze na moje hobby, ponieważ myślą, że to jest fajne zainteresowanie.
Pytanie siódme. Z jakiego osiągnięcia jesteś najbardziej dumny?
Jestem dumny z jednego osiągnięcia, czyli zdobycia progu 40 followów. Jak dla mnie jest to bardzo duże osiągnięcie.
Pytanie ósme. Czy chciałbyś przekazać coś swoim widzom?
Tak, żeby rozwijali swoje hobby i swoją pasję.
Dziękujemy za poświęcony czas. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnych filmach na kanale PackMiKo. Na razie.